My wspieramy polskie firmy przede wszystkim od strony naukowej. I tutaj widać wyraźny postęp dzięki wejściu w życie tej pierwszej ustawy o innowacyjności, dającej realne ulgi podatkowe dla przedsiębiorców, którzy inwestują we współpracy z nauką. W 2017 roku nakłady na badania i rozwój wzrosły o 15%, ale w 2018 roku ten wzrost będzie na pewno zdecydowanie wyższy, bo od 1 stycznia 2018 obowiązują nowe ulgi. To są ulgi rekordowe w skali świata. Za każdą złotówkę zainwestowaną w badania i rozwój, czyli we współpracy ze światem naukowym, przedsiębiorca od podstawy opodatkowania może sobie odpisać 2 złote.
NCBR dla firm, 49 wizyt w kraju, spotkanie z kilkoma tysiącami przedsiębiorców, którzy dotychczas robili innowacje, natomiast nigdy nie korzystali z pomocy publicznej. Myślę, że NCBR możemy śmiało określić, że jest taką instytucją ubezpieczeniową. Ubezpieczamy ryzyko od nieudanych prac badawczo-rozwojowych.